Jezus powiedział do swoich apostołów: miejcie się na baczności przed ludźmi, będą was wydawać sądom i w swych synagogach będą was biczować. Nawet przed namiestników i królów będą was prowadzić z mego powodu na świadectwo im i poganom. Kiedy, kiedy was wydadzą, nie martwcie się o to, jak ani co macie mówić. W owej bowiem godzinie będzie wam poddane, co macie mówić, gdyż nie wy będziecie mówili, lecz Duch Ojca waszego będzie mówił przez was. Brat wyda brata na śmierć i ojciec syna. Dzieci powstaną przeciw rodzicom i o śmierć ich przyprawią. Będziecie w nienawiści u wszystkich z powodu mego imienia, lecz kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Dziś drugi dzień świąt Bożego Narodzenia. Przebiega on oczywiście w radosnym nastroju, wiąże się w tradycji z odwiedzinami naszych bliskich, także z karnawałowym odliczaniem do Nowego Roku. Ale wspominane dzisiaj w liturgii wydarzenie odbiega od radosnej aury. W dzisiejsze święto bowiem słuchamy Ewangelii przekazującej nauczanie już z publicznej działalności Pana Jezusa. A w pierwszym czytaniu poznajemy wydarzenie, które miało miejsce jeszcze później, po Jego śmierci i zmartwychwstaniu. Opisane tu męczeństwo świętego Szczepana kontrastuje z tym, o czym wczoraj słyszeliśmy, rozważając tajemnicę Bożego Narodzenia. Kontrastuje, ale nie oznacza, że stoi w, w sprzeczności. Wraz z przyjściem Jezusa na świat, wraz z Jego narodzeniem rodzi się potrzeba wiarygodnego świadectwa. Jan Apostoł i ewangelista napisał o Janie Chrzcicielu: przyszedł on, aby dać świadectwo o światłości. A świadectwo nie ogranicza się tylko do świadczenia słowem. Jak Słowo Boże stało się ciałem, tak też ludzkie słowo, czyli nasze świadectwo, powinno dążyć do tego, by nie pozostało tylko słowem, ale zamieniło się w czyn.
I święty Szczepan pokazuje nam, co to znaczy w pełni celebrować przyjście na świat Zbawiciela. Chodzi o to, aby w życiu człowieka zajaśniała postawa Chrystusa, postawa przebaczenia wrogom i umiłowanie aż do końca, pomimo ryzyka śmierci. Gdy rozważamy męczeństwo świętego Szczepana, to uderzające jest podobieństwo między śmiercią Pana Jezusa i śmiercią Szczepana. Fałszywi, podstawieni świadkowie. Śmierć poza miastem. Oddanie się Jezusa Ojcu, a Szczepana Jezusowi. Wreszcie przebaczenie prześladowcom. Do męczeństwa świętego Szczepana Kościół aplikuje Ewangelię mówiącą o prześladowaniach z powodu imienia Jezusa. Te prześladowania mogą być ze strony rządzących, trzymających władzę w tym świecie, a nawet w rodzinie. Jezus udziela konkretnych wskazań, jak ma się zachować człowiek wierzący, prześladowany. Ma się mieć na baczności przed ludźmi, ma zaufać do końca Bogu i ma wytrwać w prześladowaniach. Kluczowe wydają się tutaj słowa z Ewangelii. Kiedy was wydadzą, nie martwcie się o to, jak ani co macie mówić. W owej bowiem godzinie będzie wam poddane, co macie mówić, gdyż nie wy będziecie mówili, lecz Duch Ojca waszego będzie mówił przez was. Te słowa spełniły się podczas męczeństwa Szczepana. Prześladowcy nie mogli sprostać jego mądrości i duchowi, z którego natchnienia przemawiał. On wytrwał do końca, oddał swoje życie Panu Jezusowi. Moi drodzy, od początku chrześcijanie uważali męczeństwo za zaszczyt, ponieważ uznawali, że jest doskonałym naśladowaniem Chrystusa. Kościół zawsze szczególnie czcił męczenników, którzy przelali krew, żeby dać świadectwo swojego przywiązania do Jezusa. W ten sposób męczennicy dawali nie tylko najwyższy przykład męstwa, ale również chrześcijańskiego świadectwa. I chociaż w każdej epoce historycznej są męczennicy, chociaż prześladowanie, także fizyczne, wzrasta dzisiaj na świecie, w życiu codziennym większości współczesnych chrześcijan rzadko spotykamy takie sytuacje i dlatego warto przypomnieć to, o czym mówił święty o czym mówił papież Benedykt szesnasty, że istnieje również męczeństwo życia codziennego. Papież Benedykt określił je jako milczące i heroiczne świadectwo tak licznych chrześcijan, bezkompromisowo żyjących Ewangelią, spełniających swoje obowiązki i wielkodusznie poświęcających się służbie ubogim. W tym względzie nasz wzrok pada na Maryję, bo ona, chociaż nie doświadczyła osobiście fizycznej śmierci, swoją wiernością do końca męki swojego Syna dała przykład nadzwyczajnego męstwa. Tak więc za słowami antycznej modlitwy możemy powiedzieć, że była męczennikiem, chociaż nie umarła od męki. Święty Josemaria Escriva napisał: podziwiaj męstwo Maryi Panny u stóp krzyża pod ciężarem największego ludzkiego cierpienia. Jakiż ból da się z nim porównać? Stoi pełna siły. Módl się do niej o taką samą siłę, abyś potrafił również stanąć przy krzyżu. I jeszcze krótkie świadectwo. Do tramwaju weszły dwie dziewczyny. Jedna z nich miała przypięty znaczek z napisem Jezus żyje. Od razu ktoś zadrwił. Skończyłem już z tymi bzdurami. Ale znalazł się człowiek w tramwaju, który powiedział do owego drwiącego człowieka: myśli pan, że to niepotrzebne, ale ja tego potrzebuję. I ten pierwszy okazał swoją wyższość w słowach: trzeba mieć oparcie w sobie samym. Po chwili namysłu tamten odpowiedział: możemy to od razu wypróbować. Na następnym zakręcie niech się pan przytrzyma swojego krawatu. Miał po stronie wówczas cały przedział, który przyznał mu rację. Ten pierwszy człowiek nie miał bowiem oparcia, które przychodzi zawsze z zewnątrz. Liczył tylko na siebie. Ale człowiek wierzący ma oparcie, które pochodzi od Boga. On wspiera swoim duchem nasze życie i nasze świadectwo, nasze męczeństwo. Również to męczeństwo życia codziennego. Prośmy Ducha Świętego, żeby dał nam wyobraźnię w życiu, byśmy umieli przyznawać się do Chrystusa.